Wiadomość od Boga. Mój umiłowany synu, za zaledwie kilka godzin, tak, dobrze słyszałeś, za zaledwie kilka godzin usłyszysz wiadomość, która wstrząśnie głębią Twojego jestestwa. Mój synu, Twoje życie nie zależy tylko od Twoich działań, lecz jest mieszanką mojej woli i Twoich czynów. Ale to nie oznacza, że działania innych ludzi nie mają na nie wpływu. Ta wiadomość nadejdzie jak burza, niespodziewana i przytłaczająca. Ale wiedz, że nawet pośród chaosu ja jestem z Tobą. Jestem spokojem w środku burzy, ciszą w wirze. Nie bój się, bo ja już znam zakończenie i choć teraz może Ci się wydawać mroczne i niepewne, ja działam we wszystkim dla Twojego dobra. Zaufaj mi, nawet gdy grunt pod Twoimi stopami wydaje się chwiać. Zaufaj mi, mój synu, nawet gdy świat wokół Ciebie zdaje się rozpadać. Umiłowany synu, zanim przejdę do dalszego przekazu boskiego, sprawdź, proszę, czy subskrybujesz nasz boski kanał, zostaw polubienie, a na końcu tego filmu napisz piękny komentarz. Dziękuję. Umiłowany synu, ja jestem Twoim fundamentem, Twoją skałą i Twoim schronieniem. Mój synu, Twoje życie nie zależy tylko od Twoich działań, lecz jest mieszanką mojej woli i Twoich czynów. Nie jesteś marionetką uwięzioną na sznurkach, ani łodzią dryfującą po morzu przypadkowości. Jesteś moim stworzeniem, moim umiłowanym i dałem Ci dar wolnej woli. Masz moc wyboru, działania, poruszania się i tworzenia. Ale nawet w Twoich wyborach ja jestem obecny. Prowadzę, kształtuję i spłatam mój boski zamysł z materią Twojego życia. Nie myśl, że Twoje działania są bez znaczenia, bo każdy Twój krok, każde słowo i każda decyzja mają potencjał, by rozbrzmiewać w wieczności. Ale też nie myśl, że dźwigasz ciężar świata samotnie na swoich barkach. Ja jestem tutaj, a moja wola jest większa niż jakikolwiek plan, jaki mógłbyś ułożyć. To nie oznacza, że działania innych ludzi nie mają wpływu. Nie jesteś odizolowaną i niezależną wyspą. Napisz w komentarzu z wielką wiarą: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie.
Synu, jesteś częścią wielkiej, połączonej sieci ludzkości, a wybory innych nieuchronnie wpłyną na twoje życie. Czasami te wybory przyniosą radość, innym razem przyniosą ból. Ale pamiętaj o tym, nawet gdy inni postępują w sposób, który cię rani lub zakłóca twój pokój, ja nadal panuję nad wszystkim. Mogę zebrać rozbite kawałki twojego życia, pokruszone przez działania innych, i stworzyć z nich coś pięknego. Mogę przemienić ich zło w błogosławieństwo dla ciebie, ich nienawiść w twój rozwój, a ich chaos w twoje świadectwo. Zaufaj mi, nawet gdy inni cię zawodzą, bo ja nigdy cię nie zawiodę. Mój synu, widzę ciężary, które dźwigasz, troski, które nie pozwalają ci zasnąć w nocy, i lęki, które szepczą kłamstwa do twojego serca. Widzę łzy, które płaczesz w ukryciu, modlitwy, które wyszeptujesz w rozpaczy i marzenia, które trzymasz w sercu, bo boisz się, że nigdy się nie spełnią. Widzę wszystko i chcę, abyś wiedział, że nie jesteś sam. Jestem tutaj i działam w sposób, którego jeszcze nie możesz dostrzec. Wiadomość, która nadejdzie, burza, która tobą wstrząśnie, nie jest końcem twojej historii. To tylko rozdział, punkt zwrotny, moment, który wystawi twoją wiarę na próbę, ale jednocześnie ją umocni. Nie zniechęcaj się, bo ja jestem z tobą i nigdy cię nie opuszczę ani nie zostawię. Możesz się zastanawiać, dlaczego pozwalam, by próby przychodziły do twojego życia. Możesz kwestionować moją miłość, moją mądrość, a nawet moją obecność. Ale wiedz jedno, nie przynoszę bólu bez powodu, ani nie pozwalam na cierpienie bez celu. Każda próba, którą przechodzisz, to szansa na wzrost, oczyszczenie i głębszą relację ze mną. Tak jak złoto oczyszcza się w ogniu, tak i twoja wiara jest oczyszczana w piecu przeciwności. Wyzwania, które napotykasz, nie mają cię zniszczyć, lecz ukształtować w osobę, którą powołałem cię, byś był. Zaufaj mojemu procesowi, nawet gdy jest bolesny, bo ja jestem garncarzem, a ty gliną.
Formuję, rzeźbię i przygotowuję Cię do planów, które mam dla Twojego życia. Planów, by Cię rozwinąć, a nie zaszkodzić. Planów, by dać Ci nadzieję i przyszłość. Mój synu, wiem, że droga przed Tobą wydaje się niepewna, a ścieżka spowita jest cieniami. Ale ja jestem światłem, które świeci w ciemności i prowadzi Cię krok po kroku. Nie musisz widzieć całej drogi. Wystarczy, że zrobisz kolejny krok w wierze. Ja się o Ciebie zatroszczę, ochronię Cię i poprowadzę do miejsca, które dla Ciebie przygotowałem. Przygotowałem Cię. Nie bój się iść naprzód, nawet gdy droga wydaje się niejasna. Jestem z Tobą i nigdy nie poprowadzę Cię na manowce. W nadchodzących godzinach, gdy nadejdą wiadomości i burza zacznie szaleć, pamiętaj o tym, jestem Twoją kotwicą. Jestem Twoim pokojem. Jestem Twoją siłą. Gdy wiatr wyje i fale rozbijają się wokół Ciebie, trzymaj się mnie. Gdy ziemia drży pod Tobą, a świat zdaje się rozpadać, stań mocno na moich obietnicach. Jestem ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Moja miłość do Ciebie jest niezmienna, moja moc jest niewzruszona, a moje plany dla Ciebie są niezachwiane. Bez względu na to, co się wydarzy, mam wszystko pod kontrolą i sprawię, że wszystko będzie działać na Twoje dobro. Moje dziecko, chcę, abyś wiedział, że jesteś głęboko kochany. Nie jesteś przypadkiem ani pomyłką. Jesteś moim dziełem, cudownie i w bojaźni stworzonym, a mam dla Ciebie cel większy, niż możesz sobie wyobrazić. Próby, którym stawiasz czoła, burze, które przetrwasz i wyzwania, które pokonasz, są częścią drogi, którą Ci wyznaczyłem. Nie są po to, by Cię złamać, lecz by Cię ukształtować i przygotować na przeznaczenie, które dla Ciebie zaplanowałem. Nie trać z oczu mojej miłości, nawet w najciemniejszych chwilach, bo moja miłość jest światłem, które Cię poprowadzi. Gdy nadejdą wiadomości, które Tobą wstrząsną, pamiętaj, że jestem Twoim schronieniem i Twoją siłą. Jestem zawsze obecną pomocą w trudnościach.
Gdy czujesz się słaby, będę Twoją siłą. Gdy czujesz się zagubiony, będę Twoim przewodnikiem. Gdy czujesz się samotny, będę Twoim towarzyszem. Nigdy Cię nie opuszczę ani nie porzucę. Jesteś mój, a ja jestem Twój. Razem stawimy czoła temu, co nadejdzie, i razem zwyciężymy. Moje dziecko, wiem, że nadchodzące dni mogą być trudne, ale wiem też, że jesteś silniejszy, niż myślisz. Masz w sobie wytrwałość, która pochodzi ode mnie, siłę, która nie jest Twoja, lecz moja. Oprzyj się na mnie, a Cię poniosę. Zaufaj mi, a poprowadzę Cię do zwycięstwa. Nie bój się, bo jestem z Tobą. Nie zniechęcaj się, bo jestem Twoim Bogiem. Wzmocnię Cię i pomogę Ci. Podtrzymam Cię moją prawą ręką sprawiedliwości. Pośród burzy, gdy świat wokół Ciebie wydaje się rozpadać, pamiętaj, że jestem Twoim pokojem. To ja uciszam wzburzone morza i uspokajam wyjące wichry. To ja wprowadzam porządek w chaos i światło w ciemność. To ja trzymam wszechświat w swoich rękach i to ja trzymam Cię w swoim sercu. Jesteś bezpieczny przy mnie, bez względu na to, co się stanie. Moje dziecko, chcę, abyś wiedział, że działam nawet teraz za kulisami, w sposób, którego nie widzisz. Układam wydarzenia, przesuwam elementy na miejsce i przygotowuję drogę, aby moja wola się wypełniła. Wiadomości, które nadejdą, choć mogą wydawać się druzgocące, nie są końcem historii. To tylko rozdział, chwila w czasie, a ja już działam, by przynieść piękno z popiołów i nadzieję z rozpaczy. Zaufaj mi, bo jestem autorem Twojej historii i wiem, jak się ona kończy. Obiecuję Ci, że kończy się zwycięstwem. Gdy zmierzysz się z nadchodzącymi wyzwaniami, pamiętaj, że nie jesteś sam. Jestem z Tobą i otoczyłem Cię wspólnotą wierzących, którzy Cię wesprą, zachęcą i będą stać przy Tobie w modlitwie. Nie bój się sięgnąć po pomoc, oprzeć się na innych i pozwolić im być moimi rękami i stopami w Twoim życiu. Razem przezwyciężymy wszystko, bo jestem z Tobą i jestem większy niż jakiekolwiek wyzwanie, które możesz napotkać. Moje dziecko, chcę, abyś trzymał się nadziei. Nadzieja jest kotwicą dla Twojej duszy, pewną i bezpieczną. Jest zapewnieniem, że to, czego nie widzisz, jest wciąż prawdziwe, a to, czego nie rozumiesz, pozostaje rzeczywiste. Nadzieja to wiara, że jestem tym, kim mówię, że jestem i że spełnię to, co obiecałem. Trzymaj się nadziei, bo ona przeprowadzi cię przez najciemniejsze noce i najgwałtowniejsze burze. Nadzieja przypomni ci, że słońce znów wzejdzie, burza przeminie, a ja zawsze będę z tobą. W nadchodzących godzinach, gdy nadejdą wiadomości i burza zacznie szaleć, pamiętaj, że jestem Twoim schronieniem. Jestem Twoim bezpiecznym miejscem, Twoją osłoną w burzy. Przyjdź do mnie, a otoczę Cię ramionami miłości. Wylej przede mną swoje serce, a wysłucham Cię. Wołaj do mnie, a odpowiem. Nawet z najgorszych okoliczności. Żaden przywódca, żaden rząd, żadna siła na ziemi nie jest poza moim zasięgiem, ani poza moją kontrolą. Ja jestem suwerenny i działam w sposób często przekraczający ludzkie zrozumienie. Nawet gdy wydaje się, że decyzje przywódców prowadzą do chaosu czy zniszczenia, ja wciąż działam, wplatając moje cele w tkankę historii. Możesz się zastanawiać, dlaczego pozwalam przywódcom podejmować decyzje, które przynoszą ból lub cierpienie mojemu ludowi. To pytanie powtarza się przez wieki. Odpowiedź leży w darze wolnej woli. Dałem ludzkości wolność wyboru, działania i przewodzenia. Ta wolność jest odzwierciedleniem mojej miłości. Bo miłości nie można wymusić ani narzucić. Musi być wybrana. Lecz z tą wolnością wiąże się odpowiedzialność. A ci, którzy przewodzą, pewnego dnia będą musieli zdać rachunek za swoje wybory. Nie cieszę się z cierpienia, które wynika ze złego przywództwa, ale mogę i wykorzystam nawet najciemniejsze chwile, aby wypełnić moje plany. Ja jestem tym, który wszystko podtrzymuje, tym, który widzi początek i koniec, i tym, który działa zgodnie ze swoją wolą.
Ufaj mi, bo ja jestem. Ja jestem Twoim Bogiem i nigdy Cię nie zawiodę. Ja stworzyłem Cię. Kocham Cię i mam plan dla Twojego życia. Nie bój się, bo ja jestem z Tobą. Nie zniechęcaj się, bo ja jestem Twoim Bogiem. Wzmocnię Cię i pomogę Ci. Podtrzymam Cię moją sprawiedliwą prawicą. W nadchodzących dniach, gdy zobaczysz skutki decyzji podjętych przez przywódców, pamiętaj, że ja nadal mam wszystko pod kontrolą. To ja powołuję królów i strącam ich z tronów. To ja kieruję sercami władców jak strumieniami wody. I to ja sprawiam, że wszystko współdziała dla dobra. Ufaj mi, bo ja jestem Twoim schronieniem i siłą, Twoją zawsze obecną pomocą w trudnościach. To ja trzymam wszechświat w swoich rękach. I to ja trzymam Cię w swoim sercu. Moje dziecko, kocham Cię bardziej, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Moja miłość do Ciebie jest głębsza niż ocean, wyższa niż góry i szersza niż niebo. Moja miłość do Ciebie jest niezmienna, niezachwiana i nieskończona. Bez względu na to, co się stanie, bez względu na to, z czym się zmierzysz. Moja miłość do Ciebie nigdy nie zawiedzie. Jesteś moim umiłowanym, a ja jestem Twój. Razem stawimy czoła wszystkiemu, co nadejdzie. I razem zwyciężymy. Ufaj mi, bo ja jestem z Tobą i nigdy Cię nie opuszczę ani nie porzucę. Jesteś mój, a ja jestem Twój, na zawsze. Amen.